A ta, ta brzuska była, to jeszcze ona była mała wtedy.
To ten... O.
I ona była troszkę tak jakby skażona. Ta brzuska, tak, tak.
To wejdziemy tam na nich?
A tu gdzieś musi, to tu gdzieś było miejsce, bo on jechał, jak tam taka jest luka, tam widać taka troszkę luka, to on stamtąd wyjeżdżał to furmanko. I tu na tej polance właśnie to się mu okazało.
To tu miało się coś okazać.
Tu przy tej brzozie, tak?
Tak. Tak Wolski tłumaczył, że tu koło tej brzezicy.
To ta
To ta
Tak.
brzuska, tak?
brzuska miała być skażona. A ty jak ja, ja myślę, że
Bo jak no szwagier.
A skażona to była radioaktywnie, czy
chłopaka palnął.
Chyba tak.
inaczej?
<coughs> No nie wiem jak, bo jak szedł szwagier mój na grzyby z chłopakiem, taki był dzieckiem pięcioletnim i urwał tobie sobie gałązkę z tej brzuski i tak go po nogach.
Tak?
To ze trzy dni takie nosił czerwone plamki.
Widać.
A jak panie sądzą, czy to prawda była, czy to jest po prostu wymysł Wolskiego?
Chłopaki. No nie, wymysł to nie był.
My to sądzimy, że to była prawda, bo on nie był bajda chłop.
Ale panie przecież nie widziały tego obiektu.
No nie, my nie.
Ale pani słyszała, jak ten obiekt leciał?
No słyszałam. Ja słyszałam, jak sam coś warcało, że jakiś samolot.
I jaki to był, jakiego poziom?
A tak jak samolot wa warcało.
War.
A głośniej jak samochód?
E no głośniej, tak jak samolot, rych jak samolot.
Czy to metaliczne były odgłosy?
No, tak jak, jak, jak od samolota. Ja sobie tak poleciałam to za, za stodołę swoją i
I pani może to na piśmie stwierdzić?
no i tak słyszałam z, z złotym sam.
Czyli pani można wierzyć, że pani słyszała. Czyli pani jest ostatnim żyjącym świadkiem tego zdarzenia.
Słyszałam, warkot słyszałam. Takie ja słyszałam, jak warcało, aby wark.
A co ksiądz o tym mówił? Nie komentował tego?
Coś tam w gazecie pisało, ale ja już nie. Nie.
Ale ksiądz coś powiedział o tym?
Właśnie, że ja nie wiem, bo coś to w gazecie.
A ludzie co mówili?
A ludzie to jak ludzie.
A różnie.
Jedni twierdzą, że prawda, drudzy twierdzą, że nieprawda. Ale nie, no nie, to sama nie, ale mi się daje, to jest prawda jednak.
A czy pani od tego momentu zdarzenia zaczęła się interesować tym zagadnieniem?
Właśnie na tej polanie rankiem po piątej pan Jan Wolski, świętej pamięci już w tej chwili, miał przeżycie, które naszym zdaniem było spotkaniem z istotami, które nie są ludźmi. Takie naszym zdaniem są fakty. Tutaj miał troszeczkę taki garb z tyłu. Natomiast nie ma wątpliwości, że miał zieloną twarz i teraz jest taka też mała nieścisłość. Nie wiemy, czy miał też ten kombinezon był tak szczelny, że zakrywał ręce, czy też te ręce były odsłonięte i też były zielone. Nie odważę się powiedzieć, jaki, jakiej to jest płci.
On się tak troszeczkę uśmiecha.
On się troszeczkę uśmiecha, tak jak Mona Lisa. No. To jest naprawdę wielka sprawa. Najważniejsza na początku dwudziestego pierwszego wieku.